Gotów? Michał, jesteście chyba strasznie wkurzeni po tym spotkaniu, bo no zagraliście świetne zawody. 1-3, dwie bramki oddajemy w prezencie rywalom, tak można powiedzieć. Co powiesz po tym meczu? Widać ogromne zdenerwowanie u ciebie.
Ciężko coś mądrego powiedzieć, szczerze. Kolejny mecz. Uważam, że w pierwszej połowie całkiem nieźle wyglądamy. Dajemy prezent przeciwnikowi, przegrywamy 1-0, znowu gonimy wynik. Wszyscy wiemy, jak to jest, o co gramy i jest ciężko. W drugiej połowie nie było to źle, ale też za dobrze nie było. Uważam, że pierwsza połowa była dużo lepsza, w drugiej połowie już ciężko powiedzieć. Gonimy wynik, gonimy punkty jakiekolwiek, gonimy tabelę. Czy jesteśmy wkurzeni? Myślę, że jesteśmy bardzo wkurwieni na to, co się dzieje, to ogólnie to się opisać nie da, także ciężko cokolwiek mądrego powiedzieć o tym meczu i o poprzednich meczach, bo uważam, że gra idzie coraz lepiej, a wyniki za nami nie przepadają.
Michał, tracicie bramkę tak naprawdę.
Czekaj, musimy skończyć, musimy skończyć. Nie, nie, nie.